Witam serdecznie, moi kochani. Zrobimy czytanie i sprawdzimy relację, w której obecnie nie ma kontaktu, bądź kontakt jest znikomy, nie rozmawiacie ze sobą, relacja w którymś momencie po prostu umarła, tak? Ktoś się wycofał, ktoś kogoś zablokował. Sprawdzimy dlaczego, skutki i przyczyny i co będzie w najbliższym czasie. Wczoraj robiłam też z wróżką Jamirą na TikToku live'a, przedwczoraj także, być może dzisiaj jeszcze będziemy mogły Was zaprosić. Także kochani, tam też mieliście dużo pytań odnośnie właśnie takich relacji on-off, że ktoś pojawia się, znika, nie ma kontaktu. No i stwierdziłam, że dzisiaj warto takie czytanie zrobić. Z tym, że przypominam, że ono jest ogólne, nie musi rezonować z każdym z Was. Jest Was dużo na kanale, kochani, nie ma takiej opcji, żeby ze wszystkimi takie czytanie rezonowało. Po czytania prywatne zapraszam Was do kontaktu. Adres e-mail zamieściłam w opisie pod filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na Wasze pytania, czytania partnerskie, miłosne, miesięczne, roczne. Wykonuję również bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. W dziale karty posty na moim kanale zamieściłam zdjęcia wraz z opisami, także warto sobie przeczytać, dobrać odpowiedni kamień dla siebie, wówczas będzie Was chronił jak osobisty amulet. I zobaczmy, kochani, relacje bez kontaktu. Będzie tutaj aspekt męski, żeński. Jeżeli słuchają mnie panowie, to sobie, kochani, odwróćcie energię, po prostu dopasujcie tak, jak do Was tutaj przemawia i jak z Wami rezonuje. Zobaczmy energię męż- mężczyzny, co tam się pokazuje, dlaczego jest ten brak kontaktu. Co tu się zadziewa? Mhm, jest zawieszenie, ale naszemu mężczyźnie nie jest to na rękę, bo ty jesteś dla niego cesarzową. Aha, silne pożądanie tutaj widzę, silną energię seksualną pomiędzy wami. Okej, i taka energia niepewności, co będzie dalej. Dołożymy jeszcze romantometr. Sprawdzimy romantometr. Hmm, ktoś tu jest bardzo dużym egoistą, ale widzę, że tu bardzo mocno ta relacja uderzyła w wasze ego. Tutaj mężczyzna na chwilę obecną, powiem Wam szczerze, w szóstce buław trochę czuje się zwycięsko, ale to jest tylko maska, to są pozory, to jest coś, co on pokazuje na zewnątrz. Jeśli chodzi o niego, to mamy tak, szóstkę buław, energię diabła, wisielca, tak? I pomiędzy cesarzowa. On w tobie widzi kobietę, która jest jego spełnieniem marzeń. Mamy ogromne pragnienie zwycięstwa. On czuje się wygrany w tej sytuacji, bo ma nad tobą przewagę, moja droga. On lubi czuć kontrolę, lubi czuć dominację, potrzebuje podziwu i dowodu na to, że jest ważny. I ty w którymś momencie być może odstawiłaś go na bok, zajęłaś się swoim życiem, swoimi sprawami zawodowymi, może swoimi przyjaciółmi. On się poczuł odrzucony, a on musi być w centrum uwagi, bo on ma trochę z narcyza, tak mi się w kartach pokazuje.
Że on ma niskie poczucie własnej wartości, trochę jest taki narcystyczny i potrzebuje twojej ciągłej atencji, ciągłej uwagi. On tej uwagi w którymś momencie nie dostał i zaczął się po prostu rzucać. I tutaj karty pokazują, że jest pomiędzy wami silne pożądanie, on jest do ciebie bardzo przywiązany, energia seksualna tu jest na najwyższym poziomie. To uczucie jest tak intensywne, namiętne, że aż toksyczne. On jest o ciebie strasznie zazdrosny, obsesyjnie, kontroluje, ma lęk przed utratą ciebie, uzależnił się od ciebie emocjonalnie i fizycznie, cieleśnie. I powiem ci szczerze, on tego może nie pokazywać na zewnątrz, on pokazuje taką maskę, że jest fajnie, jest szczęśliwy, teraz ma czas dla siebie, nie musi nic robić, tak, ty mu ten czas odbierałaś. I tu karty pokazują, że w którymś momencie zranił cię słownie, że ty już nie wytrzymałaś, jesteś kobietą, która naprawdę daje mu serce, bo ja tu widzę kobietę ciepłą, uczuciową, wrażliwą. Dałaś mu serce, dałaś mu swój czas, sprawiłaś, że on przy tobie mógł być sobą, wspierałaś go na każdym kroku, a on mógł ci w którymś momencie powiedzieć, że nie chce z tobą być, zostańmy kolegami. Mógł ci powiedzieć, że nie, nie nadajesz do związku, tak? I ty po prostu nie wytrzymałaś i zakończyłaś relację, bo widzę zakończenie relacji ze strony kobiety. On jest w energii wisielca. Mimo wszystko nie robi nic, stoi w miejscu, nie ma kontaktu, utknął. On jest w zawieszeniu. Jest ofiarą własnego ego. Jego duma i lęk yy, nie pozwalają mu się odezwać. On czuje, ale nie działa. Myśli o tobie dużo, myśli intensywnie, on pragnie ciebie, ale jego ego i strach tak mocno go paraliżują, że nie działa w ogóle. Woli się wstrzymać, niż narazić na porażkę, bo on nie wie, co ty zrobisz, czy nie zamkniesz mu drzwi przed nosem. Tu jest taka energia, czekam, aż ty coś zrobisz. Niech sytuacja sama się rozwiąże. On myśli, że ty od, odwrócisz sytuację. Tutaj kobieta, jeśli chodzi o ciebie, moja droga kobieto, głupiec, rycerz buław, słońce, paź buław. Ty tęsknisz za lekkością, za wolnością w tej relacji. Two-, jakaś część ciebie chce zacząć od nowa albo wejść w coś z otwartym sercem. Tu jest silna namiętność i przyciąganie. Wy oboje macie silną energię seksualną. Jesteś gotowa działać, ale raczej w sposób reaktywny, impulsywny, a nie strategiczny. W twoim sercu jest słońce. Ty widzisz w tym mężczyźnie kogoś, kto daje ci szczęście, energię i wiarę. Twoje serce się przy nim otwiera, ale przez to, że zranił cię słownie, po prostu już nie wytrzymałaś. Być może go zablokowałaś, bo tu są takie karty, albo po prostu nie macie tego kontaktu. Paź buław pokazuje, że tęsknisz za kontaktem, wiadomością, za flirtem, chciałabyś tej nowej iskry, rozmowy, spotkania, takiej spontaniczności, ale ty nic z tym nie zrobisz, bo to on ciebie zranił. I nadal czujesz radość, pożądanie i ciekawość, chciałabyś kontaktu, ale jednocześnie nie chcesz tego ciężaru emocjonalnego, który on ci funduje. Nie chcesz go po prostu.
Pragniesz nowego początku, ale bez tych wszystkich ran, które on ci zadaje. Pomiędzy wami jest energia siódemki kielichów. Mamy tu jeszcze romantometr, awantura, egoizm, różnice i cios w serce. Siódemka kielichów pokazuje, że wy oboje żyjecie bardziej w wyobrażeniach niż realnych działaniach. Idealizujecie te relacje, tu jest rozczarowanie i milczenie. Romantometr mi pokazuje, że wasze uczucia są prawdziwe i mocne. Oboje chcecie romantyzmu w tej relacji, ale no niestety konflikt ego. Tu się pokazuje konflikt ego. Walka o rację zamiast porozumienie. Ktoś się poczuł zdradzony albo zlekceważony i oboje nosicie żal. Mężczyzna pokazuje się albo wygram, albo się nie odezwę. A ty pokazujesz, chcę być szczęśliwa, ale nie będę walczyć z jego dumą. I powiem wam tak, uczucia są z obu stron. Separacja wynika nie z braku miłości, tylko z ran, dumy i różnic charakterów. On się blokuje, bo jego ego i lęk są silniejsze niż gotowość do działania. Ty czekasz na znak, ale nie będziesz go gonić. Chcesz, aby relacja była radością, a nie polem walki. My w życiu i tak wystarczająco musimy bitew stoczyć, a dom ma być bezpiecznym takim miejscem, a nie właśnie polem bitwy. Co byłoby, kochani, kluczem do pojednania? Kontakt musi wyjść z jego strony. Dopiero wtedy ty, kobieto, otworzysz drzwi spontanicznie i z radością. Jeżeli on nic nie zrobi, to ty zaczniesz iść naprzód, bez niego. Bo ja nie widzę, żebyś ty po prostu chciała się zatrzymywać. Ty znasz swoją wartość. On zostanie w zawieszeniu. Z takim niewyrażonym pożądaniem i tęsknotą tutaj widzę. Więc tutaj też dużo zależy od tego, jakie działania podejmie mężczyzna, bo kobieta zna swoją wartość, ona została tak mocno zraniona. Ty widocznie jej powiedziałeś coś, co po prostu ugodziło jej serce. Pomimo, że wyszła do ciebie z sercem na dłoni, ty to serce roztrzaskałeś, znając jej lęki, znając jej przeszłość i traumy, po prostu uderzyłeś w to, co bolało. I ona nie jest w stanie po prostu ci tego darować. I karty bardzo mocno to pokazują. Pomimo tego, że jest pomiędzy wami silne pożądanie, energia seksualna, przyciągacie się jak dwa magnesy, to po prostu kobieta tutaj zna swoją wartość i nie zrobi nic. Bo to ty ją zraniłeś słownie. Ty być może, nie wiem, albo imprezujesz, albo pijesz, albo piszesz z innymi kobietami, albo jej po prostu powiedziałeś, że straciłeś na nią czas. Nie chcesz się angażować, nie potrzebujesz związku. Kobieta po prostu poczuła się odrzucona, bo zrobiła dla ciebie ile mogła, a ty ją potraktowałeś jak zło najgorsze. Więc tutaj, moi drodzy, kobieta na pewno nie zrobi żadnego kroku, bo wie, że to nie ona zawiniła. A jeśli chodzi o energię mężczyzny, jeżeli nie schowasz ego do kieszeni, to możesz ją stracić, bo ona idzie przed siebie, ona się nie będzie zatrzymywała. Zapraszam Was, kochani, do czytań prywatnych. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam.